Taniec z gwiazdami, bo ja sobie tak myślę, Sebastian, że ty już tyle rzeczy robiłeś. Czy ty na przykład chciałbyś pojawić się na parkiecie?
Wiesz, no, to, to, nie ukrywam, że pojawiały się ostatnimi czasy propozycje, żebym wystąpił, natomiast na szczęście mam kontuzję kolana, którą <laughs> mogę się e, zasłonić, bo będę musiał mieć operację niestety, ale wiesz, myślę, że już tyle się nawygłupiałem, że teraz czas się skupić na poważnych rzeczach i ja się skupiam na poważnych rzeczach. I dla mnie ten film jest poważną rzeczą. Zacząłem próby do spektaklu w Teatrze Klasyki Polskiej na podstawie tekstu słowackiego, Ksiądz Marek, ale nie gram księdza znowu, żeby była jasność, tylko Kosakowskiego, takiego rebelianta. Mm, drugi spektakl, który też jest na podstawie tekstu Woody'ego Allena, film, który niedługo kolejny będzie miał premierę, bardzo artystyczny, bardzo pokręcony. E, więc dla mnie to są rzeczy, którym ja, e, którym ja chcę się poświęcić i dla których chcę się od, oddawać, no po prostu.
Czy ta operacja wyłączy cię na jakiś czas z branży aktorskiej? Będziesz musiał na przykład przystopować i e, zrezygnować z niektórych projektów?
Na szczęście to jest e, zabieg, operacja. E, Nie chcę tu wdawać się w szczegóły, natomiast kontuzja łąkotki, w zależności od jej kształtu i, i od tego, w jaki sposób to uszkodzenie nastąpiło, jakie to uszkodzenie, jest tak naprawdę od tego, jakie jest uszkodzenie, zależy leczenie. No i leczenie w tym przypadku jest takie, że jest to zabieg wycięcia fragmentu, a nie na przykład szycia. Przy szyciu rehabilitacja jest dużo dłuższa. Przy wycięciu myślę, że po dwóch tygodniach już można normalnie w miarę chodzić, do pełnych treningów jakoś po sześciu tygodniach można wrócić, więc raczej nie powinien mnie, nie powinien mnie, nie powinna mnie ta operacja wyłączyć na, na dłuższy czas, no chyba że coś się zepsuje bardziej.
Powstanie z tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy.
Tak, tak.
Czy myślisz, że M A F ogląda na przykład filmy z twoim udziałem, a czy ty będziesz oglądał na przykład Taniec z Gwiazdami z jej udziałem, jeżeli tam się pojawi?
Nie wiem, jeżeli chodzi o to, czy oglądam moje filmy, nie wiem. Czy ja będę oglądał, już powiedziałem, no nie oglądam telewizji, więc ciężko mi było.
Może będą fragmenty na YouTubie.
Słuchaj, ja trzymam kciuki, żeby była jasność. Ja trzymam kciuki i jeżeli się tego podejmie, to, to w, niech wygra, no dlaczego nie, tak? Więc ja tutaj, ode mnie nie ma na pewno tutaj żadnej, nie wiem, jakiejś opinii na ten temat negatywnej czy coś. Od tego właśnie są programy rozrywkowe, żeby tacy ludzie też tam byli, tak? Jakby ludzie znani z, z internetu. Z... Więc ja uważam, że Tam jeszcze nie miałem okazji się pojawić. E, oczywiście nie jestem z tych, którzy mówią nigdy w życiu, natomiast na ten moment skupiam się po tym wszystkim, co się działo, po tych zawirowaniach w moim życiu, które miały miejsce. Chcę się skupić naprawdę na rzeczach, które wydaje mi się są e, mi gdzieś, no nie chcę mówić tu o powołaniu, natomiast wydaje mi się, że najbardziej jestem potrzebny właśnie w, w kinie, czy teraz w teatrze i czy w, czy, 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 czy w muzyce. To tutaj tak, tutaj moja przestrzeń.